Dużo przygotowań, dużo zaangażowania. Myślimy sobie o tym, że chcemy pokazać naszym gościom kulturę, którą mamy, nasze bardzo gościnne serca, pierogi, bigos, kaszankę, może barszcz, dużo różnych innych rzeczy. I to jest piękne i ważne, żeby nasi goście, którzy przyjadą na Światowe Dni Młodzieży, naprawdę poczuli się jak w domu, u nas w Polsce. Ale też jest coś więcej albo ktoś większy, którego możemy dać pielgrzymom, którzy przyjadą do nas na Światowe Dni Młodzieży. Jest taki piękny fragment w trzecim rozdziale Dziejów Apostolskich, kiedy Piotr i Jan wybierają się, to już jest po zesłaniu Ducha Świętego, do świątyni i spotykają przy jednej z bram człowieka niepełnosprawnego, który przez całe życie wzbudzał litość przez to, że był niepełnosprawny i w ten sposób zarabiał pieniądze. Ale tego dnia Piotr powiedział do niego: popatrz na nas, nie mam złota ani srebra, ale co mam, to ci daję. W imię Jezusa Nazarejczyka wstań i chodź. I wiecie, my naprawdę wierzymy w to, że rzeczy materialne są najważniejsze w tym świecie. Choćby zobaczcie w sprawie uchodźców, tak wielu mówi, a żaden uchodźca nie będzie do nas chciał przyjść, bo u nas jest bieda. I warto, żebyśmy w Światowe Dni Młodzieży naprawdę pomyśleli o tym, kto jest naszym największym skarbem. A to jest Jezus Chrystus, który przyszedł zmienić moje życie. Jezus Chrystus, który daje mi pokój serca. Jezus Chrystus, który mi daje szczęście o wiele większe, niż mogę się tego spodziewać. Dlatego, że bierze na siebie moje grzechy, cierpi za mnie, umiera, zmartwychwstaje i wygrywa. Wygrywa wojnę o moje życie. I dlatego chcę, tak jak Piotr, do tego niepełnosprawnego, tak samo chcę w szczerości spotkania z wszystkimi, którzy przyjadą do Krakowa na Światowe Dni Młodzieży, mówić: nie mam złota ani srebra, ale daję Ci Jezusa. Daję Ci Jezusa Chrystusa. I o to będzie chodzić w Międzynarodowym Centrum Ewangelizacji, który wystartuje 18 lipca w Krakowie, gdzie około 1500 ludzi z całego świata będzie najpierw się modlić, wołać o doświadczenie Bożej miłości, o umocnienie Duchem Świętym. Będzie wyznawać swoje grzechy, doświadczać na nowo zbawienia, po to, żeby później wyjść na ulicę Krakowa, przyjść do 5 scen, które będą ustawione w różnych miejscach tego miasta, po to, aby z pasją ogłaszać Jezusa Chrystusa. Bardzo serdecznie zachęcam Cię do tego, po pierwsze, żebyś nie bał się przed ŚDM i w trakcie ŚDM, jeśli jesteś wierzący, dawać Jezusa, bo to jest to, albo raczej ten, który jest najcenniejszy, którego możesz dać. I po drugie, zapraszam Cię do tego, żebyś życzliwym okiem naprawdę myślał o Międzynarodowym Centrum Ewangelizacji, wspierał nas swoją modlitwą, a jak będziesz w Krakowie już od 25, a może i wcześniej, to zapraszamy, szukaj nas, na pewno będziemy łatwo rozpoznawalni przez nasz ubiór, przez nasz identyfikator. Z chęcią na pewno będziemy się dzielić Jezusem Chrystusem. Trzymajcie się, pięknej nocy Wam życzę.